Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za lajki, subskrypcje i komentarze, bo one pozwalają mi rozwijać kanał i robić dla Was rozkłady kart. <clears throat> Jeżeli tutaj zaglądacie, to proszę subskrybujcie. Dzisiaj zrobię dla Was rozkład, co jest między Wami. Użyję do tego dwóch talii kart. Jedna talia to będzie energia jednej z osób w relacji, druga drugiej osoby w relacji. Wybierzcie sobie oczywiście w trakcie rozkładu, która talia z Waszą energią rezonuje i zobaczymy, co tutaj się nam pojawi w tym rozkładzie i kto znajdzie tutaj dla siebie jakąś podpowiedź, co jest między Wami. Zaczniemy najpierw od rozłożenia talii dla jednej z osób w relacji i zobaczymy, co ta osoba, w jakiej jest energii, co myśli, co czuje i co planuje odnośnie relacji, o którą pytasz. Co myśli, co czuje i co planuje odnośnie tej relacji. Okay. Jedna z osób jest w energii dziewiątki buław, czyli ochoty na to, żeby podjąć jakąś ważną decyzję. Na razie jest to karta obserwacji i zastanawiania się, co dalej. To jest krok, który może zmienić bardzo wiele w Waszej relacji. Co ta osoba myśli? Dziesiątka buław, która nam się odwróciła. Czwórka kielichów to jest to, co czuje i co planuje. Dwójka kielichów. Ok. Dobrze. I teraz zobaczymy, jakie są energie drugiej osoby w relacji. Jakie są energie drugiej osoby w relacji? Ok. Co myśli, co czuje i co planuje. Okay. Druga osoba w relacji jest w energii wieży, czyli takiego poczucia, że no ma wrażenie, że jest trudna sytuacja, coś się zwaliło na głowę, coś niespodziewanego i w tej chwili albo coś się skończyło i trzeba zacząć budować wszystko od nowa, albo właśnie jest ten moment teraz bardzo trudnych, trudnych wyborów. Co myśli, co czuje i co planuje. Okej.
No jest tutaj skonfrontowane są te dwie energie, tak? Jedna z osób widzi, że jeszcze chciałaby coś znaleźć, jakieś rozwiązanie, jakiś krok, którym mógłby zmienić sytuację, natomiast druga z osób ma już poczucie, że tutaj nie ma co zbierać, że sytuacja definitywnie jest rozstrzygnięta i wieża może mówić o tym, że właśnie dla tej osoby to, co się wydarzyło, to jest definitywny koniec, bo wieża to jest zmiana. To jest zmiana losu, potrzebna, by ruszyć w nowym kierunku. Ale to jest taka wiadomość jak grom z jasnego nieba. Więc mamy tutaj kartę Boga wojny, czyli potrzeby zawalczenia o siebie, wyzwolenia się, może z tej relacji, a może z jakiejś bardzo trudnej sytuacji, bo ta trudna sytuacja jest pokazana właśnie w tej dziesiątce buław, która się odwróciła. Jedna z osób wie o tym i myśli o tym, że to już jest dojście do ściany i tutaj w zasadzie nic się więcej nie da zrobić. W sercu ma czwórkę kielichów, czyli takie utknięcie w przeszłości i rozżalenie, apatia, poczucie nie wiem na czym stoję, nie wiem czego chcę i nie wiem co ja jeszcze mogę tutaj zrobić, dać od siebie, żeby zmienić tą sytuację. Jest takie utknięcie w przeszłości, rozżalenie i brak perspektyw. Jest tak w sercu takie poczucie, że tutaj już się nic nie da zrobić, tak? Ale w planach jest jeszcze próba pojednania, bo dwójka kielichów pokazuje taki moment pogodzenia się i tu jest nadzieja na to, żeby rzeczywiście wymienić się jeszcze tymi kielichami uczuć, jeszcze może dać sobie drugą szansę, bo dwójka kielichów jest kartą drugiej szansy. Jest kartą spotkania się ze sobą w takiej dużej otwartości, szczerości, po to właśnie, żeby poprzez ujawnienie swoich prawdziwych emocji, tak, bo tu jest potrzeba otwartości, dać sobie może właśnie jeszcze szansę na pojednanie. Dwójka kielichów jest kartą pojednania, przeprosin, odbudowy zaufania w energii takiej wzajemności. Tutaj może być ta karta też kartą kompromisu, dojścia do jakiegoś porozumienia, znalezienia jakiegoś tego punktu zaczepnego, tego haczyka, który pozwoli się go, że właśnie uczepić się, tak, tej jednej możliwości, która Daje nadzieję na to, że jeszcze coś można tutaj odbudować. U jednej z osób jest takie poczucie. I to gotowość na to, żeby walczyć, tak? Bo widać, jak tutaj, jaka jest postawa tej osoby. Ona trzyma tą buławę nowych możliwości, za sobą ma ten ogień i te zgliszcza, ale jest gotowa, żeby walczyć, żeby tutaj jeszcze wszystko z siebie dać i mimo dużego rozżalenia i apatii i takiego rozczarowania przeszłością, w planach jest to pojednanie i wiara też w to, że no, spotka się z tą drugą osobą i ta osoba będzie czuła to samo, tak? Też będzie w tych energiach ochoty na to, żeby dać szansę tej relacji. Bo karta mówi, że relacja trwa, dopóki możecie i chcecie dawać sobie nawzajem tą miłość, czułość, tak? To wszystko, co macie w tych swoich kielichach uczuć. Jeżeli tego zabraknie, to relacja się kończy, tak? To już jest wtedy koniec. I tutaj u jednej z osób jeszcze jest gotowość na to, żeby właśnie zawalczyć. Chociaż w myślach ona widzi, że to jest dojście do ściany, tak? To ten świat stanął do góry nogami. Coś takiego się wydarzyło, coś spadło na was jak grom z jasnego nieba, co spowodowało, że no tak jak jesteście w tej chwili jak po wojnie. Za wami są tylko ten ogień zgliszcza i takie poczucie po prostu, że jeżeli budować, to na gruzowisku. I o tym też mówi wieża. Druga osoba dokładnie jest w tej energii wieży, czyli takiego poczucia, że tutaj po prostu wszystko runęło. Zawaliło się jak domek z kart i było to bardzo niespodziewane. I tu jest takie poczucie, że te trudności są nie do przezwyciężenia i że tutaj raczej ta osoba ma takie poczucie, że bardzo byłoby trudno jeszcze raz wejść do tej samej wody. Więc mamy tutaj szóstkę mieczy. Ona myśli o tym, żeby wyruszyć w poszukiwaniu nowych możliwości, nowego lądu, spokojnego lądu. Pytanie tylko, czy razem, czy osobno, tak? Bo to jest karta brama, w której nie wolno się zatrzymać. To jest ten moment, kiedy trzeba podjąć ważną decyzję w energii szczerości, bo miecze to zawsze jest otwartość, szczerość i dobra komunikacja. Szóstka mieczy pokazuje taki moment zostawienia za sobą wszystkiego, co już nie służy, co jest rozczarowujące, I ten moment, kiedy się wsiada na tą łódkę i płynie po oceanie swoich emocji w stronę nowego lądu, nowych możliwości, nowych perspektyw, danie sobie albo właśnie drugiej szansy, bo akurat w tej talii jest pokazane są dwie osoby na tej łodzi, tak? Czasami są talie, które pokazują jedną osobę na łodzi w tej szóstce mieczy. Tutaj mamy dwie, więc w myślach jeszcze może u tej osoby jest taka opcja, że moglibyście razem popłynąć tą łodzią. W piątce kielichów jest energia rozżalenia. Jest to taka żałoba, jest taki moment, to jest kryzys emocjonalny, takie poczucie, że to, co najlepsze, się rozlało i ta osoba po prostu skupia się na przeszłości, jeszcze cały czas analizuje wszystko to, co się wydarzyło, nie widzi tych nowych możliwości, które są z tyłu głowy. Czyli w sercu jesteście w bardzo podobnych energiach, tak? Tu jest apatia, tutaj jest ten jeszcze trochę wyższy poziom, tak? Bo tu jest czwórka kielichów, czyli właśnie to utknięcie w przeszłości i zastanawianie się, dlaczego to się w ogóle stało, gdzie ja jestem, tak? Na czym ja stoję w ogóle, nie wiem, jak można było doprowadzić do takiej sytuacji. Druga osoba już jest trochę o level wyżej, piątka kielichów, czyli ona już przepracowuje to wszystko. Ona już przechodzi tą żałobę i chce się wygrzebać z tego bagna rozpaczy, bo to jest karta tak nazywana bagnem rozpaczy. Takie właśnie utknięcie w bardzo trudnych emocjach, rozżalenia tym, co się wydarzyło, po to, żeby już później dać sobie szansę na coś nowego, tak? Ale piątka kielichów to jest ten moment jeszcze tej żałoby, takiego jeszcze poczucia bardzo dużej straty. Te karty pokazują, że oboje jesteście poranieni i po prostu rozczarowani tym wszystkim, co się tutaj wydarzyło. I zdajecie sobie z tego sprawę, bo oboje jesteście w tych energiach takiego właśnie tak jakby bycia po jakimś trudnym bardzo przeżyciu, z tym, że jedna z osób jest jeszcze w tej energii gotowości do walki, a druga już ma takie poczucie, że są zgliszcza i w sumie to nie wiadomo co dalej, tak? Mamy tą piątkę kielichów. Karta mówi, nie płacz nad rozlanym mlekiem, tylko dostrzeż w końcu te nowe możliwości i zacznij działać, tak? Wszystko przemija, trzeba sobie dać szansę po prostu na na coś nowego, żeby nie utknąć w tej piątce kielichów, bo to jest kryzys i tutaj z tego to już może być tylko albo depresja, albo jakieś inne, jeszcze trudniejsze emocje, więc z tej piątki kielichów, zarówno jak i z czwórki kielichów należy się wygrzebać. Tutaj trzeba podjąć ważne decyzje. I ta jedna z osób chce pojednania, przeprosin, a druga z osób jest też gotowa na nowy początek. Tylko pytanie, bo głupiec jest kartą startowania od zera, czyli tak jakby informacja, że ta osoba jednak chyba wolałaby zapakować te wszystkie swoje emocje do walizki i pójść w swoją stronę. Zacząć wszystko od nowa, bo po tej wieży po prostu nie ma już nic, tak? Domek z kart się rozsypał i teraz trzeba ruszyć w swoją stronę. Głupiec jest kartą takiego właśnie poszukiwania nowej drogi, zmiany kierunku działania, rozpoczęcia nowego etapu w swoim życiu poprzez właśnie słuchanie intuicji, głosu serca, świadomość tego, że idę do przodu, tak? Oczywiście sytuacje są nieprzewidywalne, bo nie jesteśmy w stanie przewidzieć przyszłości. Natomiast jest gotowość na to, żeby po prostu dać sobie tą szansę. Tu jest karta ochoty na to, żeby zaryzykować, odważyć się, iść w coś nowego, może w jakieś nowe relacje, nowe znajomości, nowe kontakty, ale też to może dotyczyć w ogóle przeprowadzki, tak, bo mamy tą walizkę, więc to może być karta wyjazdu, w ogóle zmiany otoczenia, wyjazd za granicę. W każdym razie w karcie głupca jest taka informacja: idę przed siebie, idę po swoje. Może to jest szalony krok, ale bo to jest krok w nieznane, bo w przyszłość, tak, ale chcę spróbować od nowa. I tu jest to zero, czyli tak jakby startowanie w nowy początek. Karta może mówić właśnie o tym, że ogólnie związek był trudny, tak? I może jeden z partnerów bardziej nawalił, był mniej poważny, tak? Mniej poważnie podchodził do relacji. No, coś tu się wydarzyło, sami wiecie, bo jeżeli z wami rozkład rezonuje, to wiecie, co was tak powaliło na kolana i co spowodowało, że ta wasza relacja runęła jak domek z kart. Pytanie teraz właśnie, co tu się dalej wydarzy. Zobaczmy, jaka karta przyszłości pokaże się tutaj przy tej dwójce kielichów. Magik, czyli ta osoba będzie chciała za wszelką cenę tutaj jeszcze cię oczarować, tak? Jeszcze będzie chciała wszystkie swoje talenty wydostać na światło dzienne po to, żeby zawalczyć o tą relację i żeby dać sobie tą drugą szansę, bo magik, on zrobi wszystko, na czym mu zależy, tak? Magik jest energią właśnie oczarowywania, czasem manipulowania, no właśnie używania wszelkich sposobów, żeby dostać to, czego się chce. Czy w relacji to jest dobra energia? No nie do końca chyba, bo jednak ten magik, on jest bardzo zdeterminowany i sfokusowany na swoich potrzebach. A zobaczmy, co pojawi się u drugiej osoby. Też magik. Czyli, kochani, będziecie czarować siebie nawzajem. Każdy może tutaj ciągnąć w drugą stronę. Jeden w jedną, drugi w drugą. Pytanie, co z tego czarowania tutaj wyniknie. Może to jest informacja, że właśnie zbyt duże skupianie się na sobie i kreowanie swojej rzeczywistości według swoich pragnień was tu zgubiło, bo każdy tak jakby ciągnął w swoją stronę. Czy to was zbuduje, czy to was rozdzieli? No magik jest kartą, że tak powiem, energii, która ma moc. A że oboje macie tą moc. Więc tutaj rzeczywiście może być jeszcze dużo tego ognia. Czasem magik jest kartą harmonii w relacji. Może mówić o tym, że jesteście rówieśnikami tutaj, bo to też jest taka energia. W każdym razie jest tutaj rywalizacja między wami. Tak się to przynajmniej pokazało, bo magik jest kartą rywalizacji zamiast współpracy. I tutaj może było zbyt dużo kłamstw, fałszu, jakichś nie do końca właśnie wypowiedzianych, ujawnionych może tak, prawd. Coś tutaj wpędziło was w te kłopoty. Magik ogólnie mówi się, że jest energią osoby, która sama siebie wpędza w kłopoty, a wy tutaj oboje macie tę energię u siebie. Także tutaj może być rzeczywiście jeszcze dużo ognia. W każdym razie magik jest też kartą uzależnień, więc tutaj może wy po prostu jesteście od siebie uzależnieni. I mimo, że tu się sypie i wali i jest ogień i zgliszcza, to oboje będziecie jeszcze tutaj czarować siebie nawzajem. No bardzo ciekawie tutaj się to rzeczywiście pojawiło. Może to być rzeczywiście ogień i szaleństwo ogólnie w tej relacji, bo karta głupca też jest karta szalonych pomysłów. Także tutaj, kochani, może się jeszcze rzeczywiście w tej relacji nieźle dymić. Jeszcze może tutaj rzeczywiście być dużo, dużo ognia.
Nie wiem, czy to jest... Niektórzy może lubią, tak? Takie relacje ciekawe, w których rzeczywiście dużo się dzieje. Nie lubią spokoju i takiego, no, świętego spokoju, że tak powiem, tak? Tylko lubią te wyzwania i ten ogień, i to szaleństwo, i takie przerzucanie się różnymi pomysłami i napędza, może jedno drugie napędza, tak? Bo tak to wygląda. Te dwóch magików to jest naprawdę ciekawa opcja. Także, kochani, życzę Wam tutaj dużo wytrwałości, cierpliwości, ale chyba wydaje mi się, że Wy wiecie, czego chcecie, bo magik to jest energia osoby, która ma olbrzymią pewność siebie, a oboje widzę, macie tutaj to poczucie, że wiecie, czego chcecie od siebie nawzajem też. Ale też potraficie się ranić, bo jednak to w sercu te czwórka i piątka kielichów pokazuje, że jest ogień, ale też jest dużo rozżalenia i takich emocji właśnie, które ściągają Was na dno mimo wszystko. Jest Wam trudno to rozegrać, jeżeli chodzi o takie sprawy emocjonalne. Dziękuję Wam bardzo, kochani, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na prywatne czytania zapraszam Was poprzez kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania. Robię dla Was prywatne rozkłady kart. W formie filmiku wysyłam na Waszego maila. Jeszcze z ciekawości wyciągnę kartę Radę, bo dla Was, kochani, żeby zobaczyć, co tarot tutaj dla tej relacji. Świat. Czyli zakończacie jeden etap w swoim życiu i wchodzicie w kolejny. To jest może ten wyjazd za granicę, a czy może razem, tak? W każdym razie świat to jest przejście na kolejny etap waszej relacji, ale w energii pomyślności, tak? Bo świat otwiera szeroko swoje podwoje i daje nowe możliwości do wykorzystania. To jest takie poszerzenie horyzontów. Także tutaj ten świat pokazuje, że może rzeczywiście na zgliszczach tego, co było, uda Wam się zaczarować jakąś nową rzeczywistość dla siebie. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam.